Powód, by żyć. To słowa Jeana Giono, francuskiego pisarza. Przechodzenie do sekcji O.
Dobra, więc tak.
Parametry zostały zapisane.
Yy, cześć. Nie było mnie jakieś parę miesięcy? Czy tam tygodni? Ale nie wnikajmy w to. Yy, ten live jest po to, że mam taką ochotę. No i tylko tyle mam do powiedzenia. Yy, no.
Czy wiesz, że Detroit leżało na trasie tak zwanej kolei podziemnej, szlaku, którym niewolnicy uciekali do Kanady w czasie wojny secesyjnej?
Także no. Yy, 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 tak. Tak właśnie miało być. Dobra, więc Blinko start. Jak mógłbym was prosić, zostawiajcie te łapki w górę, bo jak ja widzę, co się dzieje tam u mnie na kanale, to to jest dramat. Dla siedem subskrypcji. Wow. No, bardzo fajnie. Wie, ale ostatni odcinek z Detroit był kiedy? Ostatni odcinek z Detroit był trzy tygodnie temu. Ile łapek w górę? Odpowiedź dwa. <laughs> A Jezu. No po prostu idealnie. Dobra. Ładuje się gra. Jedziemy znowu. Serio? Ja tego nie zrobiłem? No dobra. Potem jeszcze raz.
No, także no tego ten tam. Ziób do środka. Co mnie dziwi, przecież ja już to zrobiłem. Dobra, znajdź klucz.
Cholerne psy. Czego one się tak kurwa drą?
To przez pogodę. Nie lubią burzy.
Tak, chciałem pojechać z dzieciakami w weekend pod namiot. To se pojechał.
Mike nadal siedzi w czwartej?
Dobra, e, jakby to zrobić? Mogę stąd wyjść?
Powinien dawno skończyć.
Lepiej to gnić niż łazić w taką ulewę.
Czemu nie mogę stąd wyjść? Aha. Więc tak. Tamtędy już nie wy... Jezus Maria, ten Markus. Dobra, teraz zrobię coś takiego. O, beczunia. <laughs> Zobaczę, czy mogę wyjść tędy. Złap strażników.
Kurwa, co to było?
To chyba beczki.
Dobrze. Teraz mam pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, siup. Wróć do gruby? Grupy, nie gruby. Brawo. Brawo ja. No bo tu jest przecież, przecież widzę. Oni tak na widoku stoją, serio?
Załatwione? Świetnie.
No, bardzo dobrze. Do ciężarówki. Wszyscy wsiadać, mip, mip.
Już! Właśnie!
Klucz do środka. Dobra, nieważne. I co? I jedziemy. Zium. Zium. I zium. Czemu w ogóle wszyscy tak jednocześnie wchodzą, później wychodzą, wchodzą, wychodzą i tak dalej? Jeśli tak nas przepuszczą, spokojnie. No, mission complete. Zaraz, chwila, moment. Uno momento.
Ciężarówka! Zajumaliśmy całą ciężarówkę!
Mamy biokomponenty dla
<laughs> Zajuma.